Witam Was serdecznie z serduszka. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie odnośnie myśli, uczuć i zamiarów osoby, którą masz w głowie, ważnej dla Ciebie osoby. Zastanów się teraz dobrze, którą z talii chciałabyś wybrać. Talia ze srebrnym kamyczkiem, z różowym kamyczkiem czy z białym kamyczkiem. Daj sobie chwileczkę na zastanowienie, a przemyśl, która z tych talii do Ciebie przemawia i zaczynamy. Talia numer 1, talia numer 2, talia numer 3. Zaczynamy od talii numer 1. Zobaczymy sobie, jaka będzie ogólna energia, jaka jest ogólna energia między Wami, w jakiej energii jest osoba, w jakiej energii jest obecnie ta osoba, w jakiej energii obecnie jest ta osoba względem Ciebie, w jakiej energii jesteś Ty względem tej osoby, w jakiej energii jesteś Ty względem tej osoby, w jakiej jesteś energii względem tej osoby. Jakie ta osoba ma względem Ciebie myśli? Zobaczymy, jakie ona ma względem Ciebie myśli, co ona o Tobie myśli, co myśli o Tobie Twoja osoba, co myśli o Tobie Twoja osoba, co myśli o Tobie Twoja osoba. Jakie ona ma względem Ciebie uczucia? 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 Jakie ma względem Ciebie uczucia? Sobie poprzestawiamy troszkę. I jakie ma względem Ciebie zamiary? Jakie ma względem Ciebie do miesiąca czasu? Powiedzmy zamiary. Jakie ma zamiary względem Ciebie do miesiąca czasu? Jakie zamiary ma względem Ciebie do miesiąca czasu? Ta osoba. Jakie ma zamiary względem Ciebie ta osoba do miesiąca czasu? Zobaczymy sobie jeszcze radę dla Ciebie. Jaka rada? I zobaczymy sobie, jakie ta osoba ma względem Ciebie emocje. Jakie ona ma względem Ciebie emocje. No dobrze. Jeśli chodzi o ogólną energię tej osoby względem Ciebie, to w niej zachodzi bardzo dużo procesów. Dużo widać, że tam się dzieje, że ta osoba jest w takiej energii zmienności. Ale dodatkowo widać tutaj, że to jest relacja zdecydowanie owiana silną karmą i osoba ta, nawet jeśli nie ma świadomości, to w relacji z Tobą przepracowuje karmę. Odwraca jakiś bieg, odwraca jakieś doświadczenia, czy coś, co się działo u niej w rodzie, czy u niej gdzieś tam w życiu. I ta relacja z Tobą ma jej pomóc wyjść z jakiegoś błędnego koła. No z góry mówię, że tutaj po energiach To może być długi proces, to może być proces oparty o zmienność, o silne emocje, ale także o elementy destrukcji. Zdecydowanie coś takiego mogłoby się tutaj pojawiać, bo ta osoba wewnętrznie ma duży żal, ale wydaje mi się, że ten żal tak naprawdę nie jest do Ciebie, że ten żal zaczął się u tej osoby znacznie wcześniej, tak? I że ta osoba po prostu na Tobie projektuje, z racji siły uczuć, też z racji tego, że być może nie czuła takiej siły uczuć nigdy wcześniej. Jeśli chodzi o Twoją energię, no to tutaj mi się pokazuje duże zmęczenie. Widać, że ta relacja w jakiś sposób Ciebie wykańcza. Widać, że możesz mieć takie przekonanie, że ta relacja Cię męczy, a możesz to dostrzegać, ale też widać tutaj, że raczej jesteś od tej osoby w jakiś sposób zależna czy zależny. No widać tutaj, że ta relacja zdecydowanie ma taki toksyczny wydźwięk, o tak bym powiedziała. Przy czym no, jakieś tutaj predyspozycje jak najbardziej są. Jeśli chodzi o myśli tej osoby względem Ciebie, to widać, że ona jest na ten moment bardzo emocjonalna. I teraz widać, że ona bardzo chce nawiązać jakąś interakcję. Ona o Tobie myśli pod kątem seksualności, energetyki, emocjonalności. Widać, że dużo się u niej dzieje i może mieć takie przekonanie, że bardzo, bardzo Ciebie pragnie. No, bym powiedziała, pragnie być może Twojej seksualności, ale na pewno Twojej energetyki, tych emocji, które między Wami się pojawiają, one są karmiące dla tej osoby. I na to warto zwrócić uwagę. Ta osoba myśli, żeby wyjść do Ciebie z jakimś gestem. I widać tutaj, że dla niej nie jest łatwa ta cała sytuacja, ale ona na ten moment jakby nie mogła do końca zmienić swojej postawy. No zdecydowanie pragnie bliskości. Tutaj możemy jasno powiedzieć, że jednak ta seksualność wchodzi w grę. Osoba tam może mieć względem Ciebie fantazję. Jeśli byliście już w związku lub jesteście, no to tutaj z jej strony może nastąpić powrót albo jakieś zbliżenie. Jeśli nie byliście jeszcze w związku, to ta osoba zdecydowanie może obecnie właśnie dążyć do bliskości między Wami. Widać, że to jest taki bodziec decydujący. No mam tutaj wrażenie, że mówimy o osobie, z którą już miałeś czy miałaś relację, nie? Także tutaj już coś między Wami było, no i ta osoba zdecydowanie chciałaby powrotu. Jeśli chodzi o to, co jest na sercu tej osoby, to jest duże osłabienie. Osoba ta może mieć takie wewnętrzne przeczucie, że coś przegrała, stara się mieć kontrolę nad uczuciami. Tutaj ciężko powiedzieć o miłości, przy czym jest bardzo silne przyciąganie. Widać tutaj, że te urazy, które u tej osoby się pojawiły, one mogą mieć związek z matką, albo z jakimś takim poczuciem Z poczuciem słabości względem kobiet, jakby czy w stosunku do kobiet, jeżeli tutaj mówimy o kobiecie, to ta kobieta zdecydowanie ma zaniżone poczucie wartości. Jeśli mówimy o mężczyźnie, to ten mężczyzna może podświadomie czuć zazdrość albo mieć takie przekonanie, że kobieta go może kontrolować, więc on może nie dążyć do niczego stałego, może chcieć trzymać kontrolę. No na sercu jest raczej dużo chaosu. Osoba ta zdecydowanie chciałaby, żeby coś się posunęło do przodu, ale ona raczej patrzy na własne korzyści. Tutaj ciężko powiedzieć o takiej głębokiej miłości. No jest takie przyciąganie. No w tej gwieździe można powiedzieć, że jest to uczucie, ale oparte o korzyści, więc ta osoba nie pozwala sobie na takie otwarte uczucia. Jeśli chodzi o zamiary tej osoby, to widać tutaj, że no ona może dążyć do jakiejś interakcji, ale raczej opartej o cierpienie. Ona jest bardzo skupiona na własnym cierpieniu. Może przejawiać takie zachowania, wręcz bym powiedziała, oparte o dumę, takie zachowanie związane z tym, żeby utrzymać w jakiś sposób swoją pozycję. Więc ta osoba bardzo wewnętrznie się ze sobą kłóci. Z jednej strony na poziomie głowy ona Ciebie bardzo pragnie, z drugiej strony w zamiarach widać, że ona może okazywać Ci dumę i raczej by chciała, żebyś to Ty się do niej odezwał czy odezwała. No w zamiarach to tak bym powiedziała, że osoba chciałaby dojść do jakiegoś związku, ale mam wrażenie, że na ten moment no tutaj jakieś iluzje ego mogą negatywnie wpływać. Też widzę, że ta osoba jest na etapie podejmowania decyzji, więc niewykluczone tutaj, że kończą się jakieś opcje, o tak bym powiedziała, i osoba ta no, w najbliższym czasie, jeśli będzie dążyła do interakcji, to tylko opartych o to, co jest dla niej dobre, nie? Jeśli chodzi o taką radę dla Ciebie, to z tego, co widzę, to ta osoba, to Ty przede wszystkim powinieneś czy powinnaś złapać jakąś wewnętrzną równowagę i to w Tobie nie ma wewnętrznej zgody. Widać, że Ty pozwalasz sobie na zbyt wiele, widać, że momentami potrafisz siebie, czy chętnie nawet z siebie możesz rezygnować. No i tutaj przesłanie dla Ciebie, żeby przestać to robić, żeby zrównoważyć coś w sobie wewnętrznie i kierować się zdecydowanie emocjami, szczególnie tymi silnymi, bo one nie wróżą nic dobrego i w tendencji takiej Ty niestety o sobie zapominasz. Jak wchodzą emocje, to Ciebie już nie ma. Jeśli chodzi tutaj jeszcze o emocje tej osoby, to widać tutaj, że ta osoba ma wewnętrzną złość. Ma dużo złości w sobie. Tak jak wspomniałam, nie sądzę, żeby ta złość była skierowana na Ciebie, żeby ona była o Tobie. Raczej mam wrażenie, że to się zaczęło już w dzieciństwie, gdzieś w domu rodzinnym. Może mieć to związek z matką i na ten moment ta osoba może być też tak, że zdaje sobie sprawę ze swoich emocji, gdzieś tam wewnętrznie uwalnia pewne emocje albo je sobie uświadamia. Tutaj generalnie no, jest jakaś perspektywa na relację, ale nie na ten moment, bo widać, że ta osoba ma mocno zamknięte serce i właśnie te negatywne emocje, ten strach przed bliskością, ta złość na cały świat wpływa negatywnie na ten związek. No tutaj jeżeli chodzi o takie przesłanie dla Ciebie, to ja szczerze proponuję nieco skupić się na sobie i na ten moment może nawet od tej relacji się odsunąć.
Zobaczymy sobie teraz szybciutko, schowam karty i zobaczymy sobie talię numer 2, różowy kamyczek. W jakiej Ty jesteś energii obecnie, w jakiej jesteś energii względem tej osoby, w jakiej jesteś energii względem tej osoby, w jakiej energii jest ta osoba względem Ciebie, w jakiej energii, dobra, niech będą. Niech będą. Jakie ta osoba ma względem Ciebie obecnie myśli? Jakie ta osoba ma obecnie względem Ciebie myśli? Jakie ta osoba ma obecnie względem Ciebie myśli? Jakie ta osoba ma względem Ciebie myśli? Jakie ta osoba ma względem Ciebie obecnie uczucia? Uczucia. Jakie ta osoba ma uczucia? Jakie ta osoba ma uczucia? Jakie zamiary? Jakie zamiary do miesiąca czasu tej osoby względem Ciebie? Jakie zamiary Twojej osoby do miesiąca czasu względem Ciebie? Jakie zamiary do miesiąca czasu względem Ciebie? Jakie zamiary do miesiąca czasu względem Ciebie? Rada dla Ciebie, rada dla Ciebie. Czy jeszcze emocje, jakie ta osoba ma? Jakie ta osoba ma? Okej, no to zaczynamy. No tutaj Twoja osoba widać, że jest w energii, która dąży do relacji. Widać, że ta osoba ma swoje za uszami, ale zdecydowanie być może czas rozłąki albo czas napięć między Wami wpływa tak na tę osobę, że ona bardzo Ciebie pragnie i może zaczyna Cię rozumieć, wychodzić z jakiejś strefy własnego komfortu i decydować się na to, żeby być z Tobą w relacji. No jeśli chodzi o to, w jakiej ta osoba jest energii względem Ciebie, no to tutaj jest sporo takich nerwów, jest takie dowartościowanie Ciebie. Ta osoba na ten moment postrzega Ciebie jako kogoś bardzo wyjątkowego, niesamowitego, takiego energetycznego, seksualnego, idealnego do związku. I w tej osobie pojawiają się jakieś stresy. Może być tak, że ta osoba się obawia, że ktoś się pojawi u Ciebie na horyzoncie. Może być tak, że ta osoba myśli czy czuje, że Ty już sobie dajesz z nią spokój.
Jeśli chodzi o Twoją energię, to tutaj widać duże zmiany. Są duże zmiany. Myślę, że tutaj na ten moment Ty jesteś gotów czy gotowa od tej relacji odejść. Masz już też tutaj zdecydowanie czegoś dość. W tej wieży no, jasno widać, że Twoje zachowania względem tej osoby mogą być zmienne, mogą być także pod wpływem emocji, mogą się też wiązać z końcem. Także być może Ty już sobie dajesz powoli spokój, czy dałeś prawo do tego, żeby tę relację zostawić. Coś takiego mi się tutaj pokazuje, może być to związane z emocjami, które się wcześniej pojawiały, ze zmęczeniem. Jeśli chodzi o myśli tej osoby względem Ciebie, to widać, że ona wewnętrznie ze sobą bardzo walczy. Ona w Tobie widzi taką trochę gwiazdkę na niebie na ten moment. Chce odwrócić między Wami los, więc między Wami zdecydowanie albo jest rozłąka, albo jest jakiś konflikt. I ta osoba teraz wewnętrznie wychodzi ze strefy komfortu, dużo myśli o tym, jak się może do Ciebie zbliżyć, jak może wpłynąć na poprawę Waszej relacji. Mam takie wrażenie, że jeśli nie jesteście rodziną, to ta osoba wręcz na ten moment może sobie wyobrażać, że tworzycie szczęśliwy związek, a jeśli jesteście rodziną, to ona by chciała w tej rodzinie wprowadzić jakąś harmonię. No zdecydowanie ta osoba chce odwrócić los, chce wpłynąć na ten los i widać tutaj, że do miesiąca czasu no zdecydowanie się na to zdobędzie. No ale o tym za chwilę. Osoba ta myśli, żeby się z Tobą skontaktować, żeby z Tobą porozmawiać, być może coś wyjaśnić, dojść do jakiegoś porozumienia. Może też chcieć Ciebie zdecydowanie przeprosić. Może pragnąć bardzo kontaktu z Tobą. Też mam takie wrażenie, że ona Cię wręcz manifestuje, ta osoba. Może nie być tego świadoma, ale zdecydowanie jej myśli są tak owiane energetyką, że tutaj manifestacja jak najbardziej możliwa, czyli ta osoba jakby nawet nie zakłada wewnętrznie, że mogłoby Wam się nie udać i pomimo strachu, który się u niej pojawia, to ona cały czas tę wiarę w to powodzenie dla Was ma. Jeśli chodzi o jej uczucia na ten moment, no to tutaj się zdecydowanie dzieje. I tutaj, jeżeli do tej pory ta relacja była destrukcyjna, no to widać, że ta osoba się budzi, że gdzieś tam coś w niej, jakieś procesy zachodzą, jest w niej dużo lęku, dużo smutku, ale też jest zdecydowanie takie poczucie namiętności, bliskości. No można powiedzieć, że tutaj zdecydowanie byłaby miłość. Osoba ta na ten moment może dojrzewać jeszcze do tego uczucia wewnętrznie, może jeszcze je momentami negować, no ale tutaj na sercu zdecydowanie te uczucia są silne. Widać tutaj, że ta osoba chciałaby coś z Tobą zdecydowanie tworzyć i widać tutaj, że po jakimś czasie rozłąki po prostu, że jakby chciała po prostu, żebyście mogli być na ten moment razem. Tutaj też się pokazuje, że na tym sercu jest gotowość do tworzenia czegoś trwałego, stałego. Czyli nie takie pojawiać się i znikać, ale tutaj zdecydowanie w tych kartach pojawia się stabilizacja. Jeśli chodzi o zamiary tej osoby względem Ciebie, to zdecydowanie tutaj będzie sporo się działo. Osoba ta do miesiąca czasu będzie się do Ciebie odzywała, może być bardzo emocjonalna, może wychodzić z propozycjami.
A jeśli to jest stały związek, gdzieś tam jeszcze taki dosyć młody, no to ta osoba może nawet pragnąć mieć z Tobą dziecko, powiększyć w jakiś sposób rodzinę, ale to nie jest takie dominujące. Przede wszystkim ta osoba zdecydowanie się do Ciebie odezwie, przeprosi. Widać, że czuje względem Ciebie bardzo silne pożądanie, co jeszcze wzmaga jej uczucia na poziomie serca. W związku z tym tutaj do miesiąca czasu no, kontakt na pewno ze strony tej osoby będzie. Ona może wyjść z jakimś gestem, z jakimiś przeprosinami, będzie dawała nadzieję na lepsze jutro. No i tutaj z tego, co widać po tych kartach, to ta nadzieja jest faktyczna, realna. Takie tutaj odnoszę wrażenie, że to chyba Ty odpuściłeś czy odpuściłaś sobie coś, coś przepracowałeś lub przepracowałaś i mam takie wrażenie, że ruszyłeś tym czy ruszyłaś tym samym energię właśnie tej osoby, że ona gdzieś tam coś zaczęło się w niej przetwarzać, już nie czuje tego, że Ty będziesz dla niej czy dla niego pomimo wszystko. No i widać tutaj, że to miało pozytywny wpływ. Jeśli chodzi o emocje tej osoby, to ona na ten moment jest zdesperowana. Tutaj no, albo ta osoba ma wrażenie, że ktoś w Twoim życiu jest, albo już w ogóle ktoś się pojawił, no i ta osoba jest gotowa dosłownie zrobić wszystko, wychodzi ze swojej strefy komfortu, traci potrzebę kontroli nad swoimi uczuciami i chce iść w Twoją stronę, chce coś zdziałać. No widać tutaj, że ta osoba będzie o Ciebie walczyć. No widać tutaj, że tak, że jeżeli jest jakaś osoba druga, to ta osoba i tak podejmie rękawice. Jeśli chodzi o taką radę dla Ciebie, to tutaj mi się pokazuje, że wszelkie decyzje powinnaś czy powinieneś podejmować bez żadnego udziału emocji. Tutaj jest jakaś decyzja u Ciebie do podjęcia, jakiś wybór. Całkiem możliwe, że Ty się wahasz, co robić, albo jest w Twoim życiu ktoś jeszcze. No i jeśli jest ktoś jeszcze, no to tutaj będzie być może konieczność, żeby wybrać jednego czy jednego partnera, jedną osobę z tych dwóch, czy nawet z więcej. No to mi się też pokazuje, że powinieneś czy powinnaś kierować się uczuciami. Nie zwlekaj zbyt długo z decyzją, bo to Ciebie zamyka w jakiejś stagnacji. Ja mam wrażenie, że Tobie jest wtedy ciężej ruszyć dalej, ponieważ zbyt długo możesz zastanawiać się nad opcjami. A zastanawiasz się zapewne nad opcjami, bo też może być w Tobie trochę lęku. Tutaj taka propozycja dla Ciebie, że jeśli odzyskasz kontakt z tą osobą, albo tutaj jeżeli masz kontakt i ona zacznie się zbliżać, no to nie zwlekaj zbyt długo, podejmij decyzję taką, która będzie z Tobą zgodna. Nie sugeruj się w 100% uczuciami tej osoby. Jeśli ta osoba do tej pory bardzo Cię raniła i Ty czujesz, że już nie masz siły na tą relację, no to zdecydowanie zakończyć, ale nie przeciągać, nie trzymać w niepewności. Zobaczymy sobie zaraz talię numer 3 z białym kamyczkiem.
Dobra. W jakiej jest energii Twoja osoba? W jakiej energii jest Twoja osoba? W jakiej energii jest Twoja osoba? W jakiej energii jest Twoja osoba? W jakiej energii Ty jesteś? W jakiej energii Ty jesteś? W jakiej energii Ty jesteś względem tej osoby? W jakiej energii jesteś względem tej osoby? Jakie myśli ma ta osoba względem Ciebie? Jakie myśli ma względem Ciebie ta osoba? Jakie myśli ma względem Ciebie ta osoba? Jakie myśli ma względem Ciebie ta osoba? Co ona czuje względem Ciebie? Co ona czuje względem Ciebie? Co ona czuje? Co ona czuje? Co ona czuje? Ups. Co ona czuje? Co ta osoba czuje względem Ciebie? Jaki ma zamiar? Jaki ma zamiar względem Ciebie do miesiąca czasu? Ups. Dobra. Do miesiąca czasu. Do miesiąca czasu. Dobra, to lecimy. Jeśli chodzi o energię tej osoby względem Ciebie, to widać tutaj, że ona w jakiś sposób jest wycofana. Widać, że jest to osoba typowo, która patrzy na własne korzyści, na to, co będzie dla niej dobre. Może tutaj się ocierać wręcz o egoizm w dużej mierze, więc tutaj takie zachowanie z poziomu tego, co jest dla mnie dobre, co mi się opłaca, czy Ty mi się opłacasz i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o Twoją energetykę, no to tutaj duża niepewność, niejasność. Mam takie wrażenie, że ta osoba mogła Tobą manipulować lub wciąż to robi i Ty nie do końca wiesz, co jest prawdą. Z jednej strony intuicja Ci podpowiada, że to nie jest dla Ciebie dobre, ta relacja, a z drugiej strony no, Ty możesz się wciąż łudzić, mieć jakiś rodzaj nadziei. No też teoretycznie może być tak, że Ty po prostu gdzieś tam wewnętrznie masz taki konflikt, co by wynikało w pewnym sensie z Twoich doświadczeń z przyszłości, zapewne oczywiście z dzieciństwa. Może się u Ciebie tutaj wybijać taki problem z podejmowaniem decyzji, o tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o myśli tej osoby względem Ciebie, to na ten moment ta osoba się na Tobie nie skupia. Tu widać, że tutaj jest do Ciebie taki pociąg może seksualny, może być to osoba, która wampirzy na Tobie energetycznie. Ona względem Ciebie jest spokojna. Z jednej znaczy tak, jest spokojna względem tego, jak ty się zachowasz, ale we wnętrzu jej jest taka destrukcja. Tutaj w tej energii tego diabła odwróconego no jest dużo złości. Ja bym powiedziała, że to jest nawet taka utajona nienawiść, ewentualnie korzyści seksualne. No ale w myślach na ten moment ta osoba no może ciebie co prawda wspominać, ale czy tam myśleć o tobie, ale ona nie ma dużego stresu. Ona nie żyje w jakiejś takiej dla niej trudnej sytuacji. Ona przez ciebie nie cierpi, zdecydowanie nie. Mam wręcz wrażenie, że ta osoba chciałaby mieć nad tobą jakąś przewagę, chciałaby móc na ciebie jakoś wpływać, na twój nastrój. Widać tutaj, że ta osoba chce, żebyś ty się czymś martwił czy martwiła. Ona też teoretycznie mogłaby mieć jakieś obawy, ale no raczej bym tego obawami nie nazwała. No bardziej mam tutaj takie przeczucie, że ta osoba w tobie chce wywoływać obawy, a na ten moment ona jakby nie była tobą do końca zainteresowana. Jakby ona skupiała się teraz na innej relacji, a na ten moment gdzieś tam się wycofywała z relacji z tobą, no przy czym po korzyści seksualne albo energetyczne ona się jeszcze zwrócić może. Jeśli chodzi o to, co jest u tej osobie na poziomie serca, no to niestety no tutaj widać zdecydowanie, że te uczucia się mieszają, ale ta osoba po prostu nie widzi korzyści w tobie. Nie widzi korzyści w rozwoju tej relacji i widać tutaj, że ona działa pod wpływem emocji, więc tutaj sytuacja bardzo zmienna. Jeśli ta osoba będzie miała na ciebie ochotę, jeśli będzie chciała się do ciebie zbliżyć, to ona to zrobi, ale nie z poziomu jakiejś wielkiej miłości, no bo zdecydowanie w tych kartach tutaj jest takie zamieszanie emocjonalne, no i ja bym powiedziała, że takie uczucia na potrzeby, o tak bym powiedziała. No średnio to, przyznam szczerze, wygląda. No tutaj zdecydowanie ta osoba wychodzi z gestami, kiedy widzi w tobie jakieś korzyści, kiedy coś może uzyskać. Ja mam wręcz takie wrażenie, że ta osoba wtedy w pewnym sensie uruchamia wręcz swoje uczucia, potrafi siebie przekonać, że te uczucia ma, no ale jeśli nie ma w tobie danej korzyści albo jeśli pojawia się w jej życiu ktoś bardziej interesujący, to ona to zatraca, ona nie ma potrzeby tego kontynuowania, więc tutaj duża interesowność. Jeśli chodzi o zamiary tej osoby, to widać tutaj, że do miesiąca czasu ona może się do Ciebie odezwać, przy czym ten kontakt będzie raczej taką zaczepką, może być trochę chaotyczny, na zasadzie takiej ja się do Ciebie odezwę, potem Ci nie odpiszę, o tak bym powiedziała. No i tutaj zdecydowanie patrzenie na korzyści, patrzenie na to, co się opłaca i taka wewnętrzna chęć trzymania Ciebie pod kontrolą, zranienia Ciebie. Więc tutaj no mi się zdecydowanie jakiś manipulator pokazuje, ktoś, kto lubi trzymać kontrolę i ktoś, kto się chętnie bawi uczuciami, ktoś, kto siebie traktuje jako najważniejszą osobę i nie zważa na uczucia innych. On tutaj, ta osoba Każdym kosztem, kosztem każdego osiągnie swoje, tylko nie własnym. Jeśli chodzi o emocje tej osoby, to widać tutaj, że ona na ten moment może być jakaś niezadowolona. Mam trochę wrażenie, że ta osoba by chciała, żebyś to ty się do niej odzywał, odzywała, zabiegała cały czas, zabiegał o tą relację. O, w taki sposób mi się to układa. I tutaj szczerze przyznam, jeśli chodzi o kartę radę, to no, podjąć decyzję. Podjąć decyzję. Tutaj mi się pokazuje nie ufać. Nie ufać w słowa, nie ufać w gesty, szczególnie jeśli ta osoba się odezwie, do miesiąca czasu ona zdecydowanie da o sobie znać. I ty możesz czuć się zamieszany czy zamieszana. I tutaj wskazanie takie, no nie buduj zaufania do tej osoby, nie wierz we wszystkie słowa, bo ta osoba nie jest z tobą w porządku. Ta osoba chce trzymać kontrolę. Ta osoba chce wiedzieć, że ty dla niej jesteś i ona się wycofa, jak ci tylko narobi nadziei, a tylko da o sobie znać. I to taki ten miesiąc najbliższy może być tak, że będzie dawała znać, będzie znikała. Ale no same emocje takie oparte o iluzję, o własne korzyści u tej osoby. No generalnie przyznam szczerze, że tutaj może być taka ciężka osobowość, osobowość, która tak naprawdę no małe ma szanse na to, żeby w sobie coś zmienić, bo najwidoczniej widać, że tego nie chce. Widać, że ta osoba ma bardzo dużą świadomość tego, co się dzieje i nie planuje nic zmieniać. Także, kochane serduszka, dziękuję Wam za wysłuchanie. Mam nadzieję, że karty rezonują. Czekam na Wasze komentarze. To moje pierwsze czytanie na YouTubie, także mam nadzieję, że i tutaj się rozkręcę. Życzę Wam cudownego dnia. Buziaczki dla Was.